Zbliża się weekend, a wraz z nim pierwszy dzień wiosny. Razem z prezydentem Jackiem Sutrykiem zachęcamy, aby przyłączyć się do akcji Zostaję w domu w weekend.
Szanowni Państwo, drogie wrocławianki, drodzy wrocławianie, zostańmy w domach. Zrezygnujmy ze spotkań. Wiosna na nas poczeka. Wrocław na nas poczeka. Kwarantanna ma sens, gdy jest ciągła. Nie zmarnujmy naszej dotychczasowej pracy i wysiłku. Pamiętajcie, aktualne informacje o sytuacji we Wrocławiu zawsze znajdziecie na stronie wroclaw.pl. Jacek Sutryk, prezydent Wrocławia. I mieszkańcy miasta. Zawtra pierwszy dzień wesny, jak baczymo, pogoda nam sprzyjaje i zaochoczuje wyjść z domu. Ale proszę was, dotrymujmo się kwarantannu reżimu. Ne zmarnujmo naszych spilnych zasul w borotbie z wirusem. Załyszają się w domu. Bye bye.
W tym czasie można skorzystać chociażby z internetowej oferty Centrum Historii Zajezdnia czy wrocławskiego Zoo. Echo24, Oliwia Stasiak.